Siema, yy, widzowie, ja gram w grę, którą sam stworzyłem bardzo dawno temu i nie pamiętam, co się w niej robiło, ale wiem, że to jest złoty Firewood, to na pewno.
I flopa sam.
Flopa. E, dawaj, szukamy czegoś, bo ja to na stówę coś ukryłem.
No, niczego nie widziałem w McDonaldzie.
Pamiętam. O, tam jest jakiś Burger King.
Dobra, idziemy do Burger Kinga.
O, no to ja już wiem, co jest ukryte.
Będę muszę...
Minecraftowy ludzik.
Ej, dobra, ja to idę. Ej, to jest typu mnie do domu.
Co?
No?
Lol, to chodź znowu do mnie. Ja nie wiem, jak to mogło cię tepnąć do domu.
Nie, to jest jakiś teleport.
A może ty zginęłeś jakoś, nie wiem.
Nie wiem, nie było mnie, że... Uff. A mam podgłośnione.
A jak to wejść? To się nie da wejść. Ej, we, weź help me.
O.
A, już wiem jak.
O, jestem gdzieś w latającym mieście.
Wow.
O.
Patrz, jak to wygląda schizująco.
I gdzie my jesteśmy?
Eee, w drugim portalu rzeczywistości duchów. Eee, skąd pamiętam, tak to się nazywało. A widzisz, jak to się wolno rusza?
E, czekaj, bo tknąłem, muszę iść do portalu jeszcze raz.
Widzisz, jak to wolno się rusza?
A co?
Zrobiłem specjalny taki czas, patrz. Skąd pamiętam? Widzisz, jak to wolno się rusza? Patrz, na mój ekran.
A, X. Ej, nie mogę tam.
<laughs> Ja zabijam zombie. A! Spadłem.
Idę do normalnego świata.
Okej, ja nie mogę pójść do normalnego świata.
Idę do Burger Kinga.
Jest jakiś Doritos, do którego nie mogę wejść.
Ej, nie mogę wyjść do Burger Kinga.
Serio?
No, no, no. Jest.
Zbagowało mnie. O, dobra! Musiałem trochę poczekać, żeby mnie przeniosło. Gdzie ja teraz jestem?
Dzień dobry, chciałbym zamówić Burger Kinga i McFrytki.
A! Czy jestem teraz w normalnym świecie? Chyba ta.
A.
Eee, tylko...
Nie, nie mogę wyjść do Burger Kinga.
Jak tu można było wejść?
Złoty fajny. <laughs>
Tędyk? Nie.
Ej, duży jest ten sposób.
O nie! Ale wtopa.
Co?
Nie, w ogóle z drugiej strony mnie mo- można było wejść. O, wiem jaki.
Ja idę do auta i, i będę prowadził.
Okej.
Ej, akurat do tego chyba nie mogę. A czekaj. Ale fajnie się otwierają drzwi. I prowadzę auto.
Czekaj, chcę do ciebie.
Ale dość wolno.
<laughs> Ty, ty skaczesz o mnie.
Ja nie skaczę. A może ty musisz wejść? A ty możesz?
No.
Tak, ja wychodzę. Dobra.
Automobil. Na pewno coś tu jeszcze było ukryte. No.
No niemożliwe, żeby ty zawsze lubisz zapisać. Czekaj, tu jest jakaś rzecz. Chodź do tego czegoś.
Czekaj.
Może tu wejdę.
Wow. Ten budynek ostro dostał w kość.
Nie. Tylko schodami niczego nie ma, a może...
Jeszcze wejdę na jeden raz i tutaj coś klikane.
Nie ma. <clears throat> Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
A, to, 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 to. Ale się mi laguje w ogóle telefon.
Miau, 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 miau. Ja już wiem, jak to był sekret.
A, tak.
Musisz stanąć tutaj. O kurde, widać to chyba.
Tak? Muszę wejść tam do ciebie.
No i to będzie straszny sekret. I odchylić kamerkę tak strasznie daleko. Na, na boki popatrzeć tej, tej ściany. Różne boki. No właśnie.
Ale to jest złe.
Wiem.
Mam nadzieję, że ty nie pokazałeś tego widzom.
Yy, przez sekundę, ale to jest ketchup, widzowie.
No.
Jak yy, ktoś by nie wiedział, to jest... Tak?
No.
To jest ketchup.
Tak.
Yy, z czeskiej firmy yy, Pierdus, Pierdus Among Us.
Tak, to jest. Tak, to jest akurat. To nie jest wcale to jest coś złego.
Niam, melemole, melemole, lemelome, lememomolem, molemele, helelele.
To nie jest, widzowie, co myślicie.
Tam jestem w ogóle ja u góry.
Co?
Tu jest Susagem Wepus.
Łeb.
Ej, wiesz, że u niego nie było widać, że on ma takie coś w buzi?
A. A gdzie jesteś?
Mhm. W ghost świecie.
Co?
W ghost świecie.
Okej. Już idę do Ghost Mike.
Wow, nie wiedziałem, że takie rzeczy tu można odkryć.
No.
Wow, otworzy...
Idę do Ghosta.
otworzyłem auto.
No ej! Czemu mnie tepa to do normalnego świata jest?
Lol. Wiem, ja też miałem trudne z tym wejściem.
Hmm? Ja nawet stoję.
Pierd, pierd, pierd me now.
Szybko, szybko, szybko.
I say, uuu, pierdu, pierd, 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 pierdu, pierd, a pierdu, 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 pierd.
Ej, udało się. Teraz muszę tam na dół tam. Ała! Te zombiaki mnie biją!
No wiem! A po co by były zombiaki?
Żeby biły.
Ej, co jeśli spróbuję spać pod światło? Ui. I jeszcze... Ej, idealnie skoczyłem na, na ten głos. I nie zginęłem, ale miałem farta. O nie, ale spadłem z ghosta. Nie wiem, czy się pomyka? Nie. Wiedziałem, że się zepsuła kamerka. Ej, chodź, chodź tą drogą właśnie.
Chcę zobaczyć. Wow.
Ui, dobra. Nie, nie, to akurat się nie udało teraz.
Mm. Wakamakana, wakamakana. Mm. O nie, ja tu zrobiłem takie coś.
Ui. Dobra, udało się.
I... Dawaj tu. Nie, odbiłem się.
Nie. Normalnie sobie chodzę.
Pam, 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 bam, bam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam.
Ej, no to gra jest w ogóle ten głos.
Pam, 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 pam.
W ogóle prawie niczego nie da się skumać tutaj.
Wiem.
A tam pod się
O, tu jest Word i tu możesz na sobie wziąć bronicję. Okej, webshotter i to.
A zaraz pogramy w, w Flopa Secret Bathroom.
O kurde, to było tak mocne.
Uj!
Ej, mogę przez ten ski... O, to jest bomba naprowadzająca! Patrz na to!
Nie gadaj! Ej, a jak tam poszedłeś po to?
Tak! No bo tym portalem.
To, to tam inne, bo to jest najlepsza rzecz.
Niszczę zombie.
Wiesz, jakie to jest rzadkie, żeby mieć takie coś w grze? Bo większość osób to daje za Robuxy. Prawie nikt tu nie daje za Afriko.
A kim ja jestem? Zestrzelę cię. <laughs> Da się strzelać.
Chyba nie.
Jakby... Eh, eh.
Halo? Jakby nie pozwala mi to przejść.
Hop, i ciągle musisz bie... O nie, spadłem.
Uff.
Aha, myślałam, że będę bombą już na zawsze, a tak serio to nie.
To jest naj...
Ja mam trickshot, żeby tamtym portalem nie wchodzić. Dobra. I z tego rogu trzeba idealnie skoczyć. Jestem, dobra. I teraz trzeba zejść tundyk. Dobra, jestem. Bierzemy to i to. I to, to.
To i to ja bierzemy.
Halo. O. O, ja spadłem przez to. No nie, no. Ja spadłem przez to. Najgorzej Lipton Ice Creama. Ice Cream, mama, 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 mama. Aha, te drzwi po prostu można było otworzyć.
Nie, spadłem.
Ja. Pokazać ci, jak tam wejść szybko?
Zacząłem się przespinać. Co?
Pokazać ci, jak tam wejść szybko?
No co?
Musisz znaleźć taki, taki krawężnik, nie?
No.
Na samym końcu. Skoczyć na dół, trafić w takie coś. Wejść te, tędy. O, to w ogóle można rozwalać.
Okej.
Cyk i cyk.
Okej.
No i masz bronię.
Dobra.
I mogę tym spamować, żeby wysadzać. O. Na przykład teraz.
I ty specjalnie to zaznaczyłeś krawężnikiem?
No. A czy to nie mądre?
I... Do złego chyba spadłem.
Eee, ee, wolę tak.
Tak, do złego. Zabij mnie zombie. Albo już lepiej. Spadnę i zrobię reset hala.
Widziałem to.
Co?
Widziałem to.
Widziałeś?
No.
Nie wiedziałem, czy mówisz, że widziałem.
Czy ja mogę tutaj przejść? Ej, jak to rozwalam, to to się na serio rozwala. A nie, że niby atrapa. O kurde. O ja.
Nie, szybko, nie! Nie trafiłem!
E na na na, e na na na.
Muszę iść do zombiaka.
Ej, serio, tak, tak to działa.
Że to wszystko rozwala?
No patrz, tu nie można było przejść, a można, można to...
Samochód rozwala. Aha!
O kurde.
Ej, to nie jest atrapa.
No.
Ej, wyjść sobie. Ej, Among Us. Tu, tu.
Among Us. A, z Among Usem nic się nie stało. Eee, bu, piu, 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 piu.
Nie, nie.
Będę w niego nawalał. Ej, wiesz, że ja w niego strzelam i od razu naparzam bombą, pa.
A?
Pa. Ła, dostałem od tego Among Usa.
Nie. O.
Ej, rozumiesz, że ja dostałem od tego Among Usa, bo on mnie chciał zabić prawie i mnie zabił prawie.
Portal. O.
Mm-hmm. O nie!
Ej, no. Mam to, jej.
Idę wysadzić siebie.
A idę do normalnego świata na razie.
Uhu.
Wysadzać wszystko.
Piu, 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 piu.
Ej, wy, wywalę Fajruta.
Jeden.
A jak ty tym... Nie mogę tym normalnie robić.
Strzelić musisz.
A jak?
Normalnie, ja klikam guziczkiem.
A jak co? Klikam palcem.
Pum. Oj, coś się nie udało.
Na telefonie to chyba nie działa.
Też tak sądzę.
Zobacz. Ale nie wiem jak to.
Nie da?
Nie.
Jeszcze.
Ej, w ogóle nie wiem, dlaczego się nie da.
Może to gość działa? Jak nie?
Chyba że... Nie!
Nie.
Nie, nie spadłem. Nie, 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 nie.
Flopa z Backrooms?
Tak, tylko chcę... Yy... Dobra, wchodzimy tutaj. Flopas Backroomsus, Amongusus and the Susus. Home... A, ja nie mogę w to wejść. Yy, yy, a, pokażę wam, jak łatwo wejść w moją grę. Klikacie mój profil.
KitKat albo Szmergals.
Na, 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 na. Creations. To. I mamy tak mało gier. Load more. Load more. Chcę zobaczyć, czy Unlimited Game Firewood działa. Nie, e, szkoda. Ale znowu klikamy Creations. Nie tutaj, e, nie to. A wyłazimy Creations. Cyk. Load more. Load more. Nie wszystkie gry działają, sorry. A tak klikamy Flopa z Backrooms.
A, a jak coś, to pamiętaj, że City with dałeś Friendsy, a Flopa Public.
Mhm.
A mi się wczytuje gra wszystko.
Joining server. Tu jest y, bardzo łatwa gra do przejścia.
A poczekaj na mnie. Tylko poczekaj, jeszcze niczego nie rób.
Ehe.
Bo ja muszę joinować. Nie pokazuj im żadnego sekretu, nie.
I, i ja dalej nie pamiętam, co tu się robiło, ale wiem, że to była...
Ej, o, zrespawniałem się w domu. Na tym można jechać.
Wii!
Ej, przejedź mnie.
Juhu!
A, uh, nic. Dobra, chodź do domu ze mną.
A w ogóle to jest jeszcze jeden sekret, o którym nikt nie wiedział.
W wodzie? Nie testowałem.
No i patrz. Nie do przejścia.
Co?
Co ty kliknęłeś?
Nic.
Oho.
<laughs>
Lepiej wycisz dźwięki, bo mogą paraliżować system gry.
Nie. Dobra, chodź w Backroomsy. Secret Backrooms.
Aha, portale mi się zepsuły. Mogę tu po prostu wejść?
Nie, musisz wejść w portal.
Nie. Musisz wejść w portal.
Hmm. Czekaj.
Easy. A X D. Nie gadaj, że musisz wyjść.
No naprawdę.
No naprawdę.
No naprawdę, nie mogę, że takie rzeczy się dzieją. Mm. Dzieją.
Może się zrespić w domu.
Mm. Nie wierzę, że takie rzeczy się dzieją. Gdzie, gdzie, gdzie dziecko? Co, co, co? Dzieją. Mm, mm, takie rzeczy się dzieją.
Nie, to...
Mm, mm. Dzieją. No wy, ty, wy. Mm, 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 mm. Wejdź w ten głupi portalu. Su, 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 su.
Nie gadaj, że jeszcze raz musisz wejść.
Su, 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 su.
Ty chyba musisz gdzieś wejść.
Mm, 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 au, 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 au. P, A, M, E, L, O. Pomelo, P, O, M, E, L. O nie, usunąłem wszystko.
I teraz wyjść tak.
Mm. Ale długo się czeka. B, B, K, B, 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 check, back, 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 działaj, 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 działaj. Je, jestem w domu. Siema.
Ale chodź.
Ja nie wiem, co zrobić, bo nie pamiętam. O, Fire Road.
Jest. Tak, Fire Missing. Chodź za mną. Ma na imię Max.
A.
W ogóle ja mam koszulkę, która nie jest za Bogusa, mam ją za free.
No, wow.
Bo, bo zrobiłem własnego t-shirta. I wejdź w ten portal.
Ja chcę być kotem.
Ja też. Bingo zrobiłem.
O, to jest w ogóle glitch od Fire Road. Eee.
Nie, cze, ej, cze, czemu ja wypadłem poza dom? Ej, nie, nie, nie idź.
Eee,
Nie idź jeszcze. <laughs> Nie pokazuj tego zabawnego jumpscare'a.
eee, czy...
Dobra, ja nie mogę wejść. Ej, a wyjdź do McDonalda.
Do czego?
Ja chyba...
Kot.
Ja już nie będę grał. Ej, ale wyjdź do McDonalda.
Okej. A te zombie nic mi nie robią.
Wiem.
Z...
<laughs> W ogóle po, portal w fontannie. O, tam jest McDonald's.
Mhm.
Pójdziemy tam się przekąsić?
Okej.
Ej, bardziej ty.
Jezu, jego głowa odleciała.
Tak? I podgłoś trochę. Weź, weź w niebo.
Pole tu. A tu jest chromatyczny bombiak.
Nie, please, please, please.
Au, wow, wow, wow.
Ej. A ty nie masz tego... Tego jakby dziwnego? Tego Ben, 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 Ben.
Idę tam jeszcze raz. Co?
<laughs> Że tego Ben.
Czemu ty śpiewasz ciki, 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 ale jako Ben? Wow, ile tego tu jest. O.
<laughs> My name is Ben, Ben. Ben, Ben, Ben.
A, u, wiem.
Ej, a czemu ty nie masz tego Ben? Ben?
Nie wiem. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie więcej, łapkujcie, subskrybujcie i dawajcie w ogóle wszystko. Wie, e, czekajcie. Dajcie subskrypcję. I jeszcze piszcie w komentarzach, jak będą udostępnione komentarze. Elo, widzimy się kiedyś.
I jakie mają być odcinki?
E, pewnie tego nie napiszą, bo nikomu się nie chce pisać w komentarzach, więc elo.
Albo jaką